Czterech hardkorowców, wersja druga, Hampel, Zmarzlik, Michelsen, Thomsen, Hampel. Kto wie, czy nie jeszcze lepiej niż w pierwszej odsłonie, na pewno lepiej Thomsen, Zmarzlik przy krawężniku, Thomsen rozpędza się po szerokiej, Michelsen zostaje ostatni, Hampel, Thomsen, ależ to będzie jazda na dzidowanie, Thomsen to robi jak Hampel na jednym kole, coś nieprawdopodobnego, Zmarzlik teraz szerzej wjeżdża pod niego Mikkel Michelsen, tyle słów, tyle przygotowywania się do anonsowania tej konfrontacji Zmarzlika z Michelsenem. Oni sobie jeszcze pojadą, oni sobie jeszcze powalczą, tyle że 3 punkty bierze na razie Anders Thomsen, 2 Jarosław Hampel, Zmarzlik coraz bliżej Hampela, no i nie może tego znieść na pewno Mikkel Michelsen, jeszcze raz ta sama zagrywka i przejechał przed nosem Zmarzlika. Fantastyczny wyścig, piękne ściganie, Thomsen z przodu, Zmarzlik czy Michelsen? Michelsen wychodzi, ale już widać, na jakiej linii jest Zmarzlik i teraz on w krawężnik. Może to jest kandydat do wyścigu sezonu, bo chyba Michelsen na kresce nie! Jednak nie! Jednak wydaje mi się, że Zmarzlik obronił punkt. Zmarzlik z Michelsenem jechali tu o coś więcej niż o punkt ligowy. O, jestem pewien.
Rzadko chyba się zdarza tak, żeby emocje o trzecie miejsce, o jeden punkt były bardziej szalone niż to, co działo się z przodu. Spodziewaliśmy się tego właśnie korespondencyjnego pojedynku, że on może być dzisiaj szalony i niezwykły i taki właśnie był w pierwszym wyścigu.
Ale nie o punkt, ale nie o punkt. No ale to jest speedway, za to uwielbiamy tę dyscyplinę. Dziewiąte ściganie, wersja 2-0. Woffinden, Hampel, Bewley, Kubera. Hampel do góry, wykorzystuje to Woffinden, Bewley znowu bardzo szeroko, jakby się umówili, że powtarzają taktykę. Kubera wyjeżdża na prowadzeniu, Bewley bardzo szybko, bardzo mocno i ostro po zewnętrznej. Kto będzie trzeci? Nie wiadomo, ale Speedway, Kubera z przodu, to jest pewnik, ale jak tam wjechał Jarosław Hampel, trochę w poprzek, trochę z taką petardą, za Animuszem tymczasem leci Woffinden! <laughs> Co tu się wyprawia? Kubera chce to odzyskać, ale Woffinden jest na trajektorii swojej optymalnej, nie da sobie tego wydrzeć chyba. Kubera czy Woffinden? Woffinden jednak z przodu. Kubera za nim, Hampel znowu atakowany, bo Bewley nie rezygnuje. Coś niesamowitego, Bewley!
Bewley bierze punktowaną pozycję, ale Hampel jest teraz szeroko. Ja się uśmiecham, bo Speedway na tym polega. Tai Woffinden z przodu. Ojej, to już ostatni łuk, a szkoda, trochę szkoda, mogliby jeszcze pojeździć. Wrocław wygrywa swój pierwszy wyścig w tym spotkaniu, ale w jaki sposób, po jakim biegu, po jakim dystansie, coś pięknego. 2 punkty przewagi gospodarzy. Woffinden drugim zawodnikiem gości, który wygrywa wyścig indywidualnie. Wow.
Wyścig 15, Leon Madsen, kask żółty, Kacper Woryna, kask biały, Fredrik Jakobsen w kasku czerwonym i Krzysztof Kasprzak w niebieskim. Na zakończenie, kiedy losy meczu są już wyjaśnione, ci zawodnicy toczą jeszcze tutaj fantastyczną rywalizację. No ale jak mówiłem, zespół gospodarzy już jest pewny tego, że sięga po wygraną i zobaczmy, czy jeszcze w tej prestiżowej ostatniej rozgrywce zawodnikom Włókniarza Częstochowa uda się wygrać. Kasprzak tam atakowany już przez Duńczyka, ale ciągle jeszcze utrzymuje się na pierwszej pozycji. Tasują się zawodnicy niezmiennie w tym ostatnim biegu spotkania. No i zobaczmy, jak to teraz wygląda. Woryna przed Kasprzakiem, Madsen, Jakobsen spada z kolei na czwartą pozycję. Włókniarze próbują wygrać ten bieg podwójnie. Czy to się uda? Jeszcze raz Kasprzak odpiera jeden z ataków. No i w tej chwili 4-2, ale za moment być może będzie to wyglądało jeszcze inaczej. Woryna, Kasprzak i Madsen. I uwaga, ostatnia prosta. Woryna sięga po zwycięstwo. Goście triumfują w tym biegu, ale ostatecznie przegrywają ten mecz 48-42. Wyścig 14 zakończył się wynikiem 3-3 i proszę Państwa, oto ostatnie rozdanie punktowe tego dnia. Bartosz Zmarzlik, pierwsze pole startowe, obok niego Robert Lambert w kasku białym, Szymon Woźniak i Patryk Dudek w kasku niebieskim. Rozpoczyna znakomicie Bartosz Zmarzlik, jest na prowadzeniu zawodnik gorzowskiej Stali. No ale jak widać, Patryk Dudek nie rezygnuje. Teraz nieco węziej wchodzi znakomicie. Szaleństwo na trybunach Moto Areny w Toruniu. Jeszcze odgryza się Bartosz Zmarzlik, blokując lidera krajowego zespołu gospodarzy, ale tu kolejna próba Patryka Dudka, który za wszelką cenę chce wyszarpać zwycięstwo w tym biegu i ewentualnie w całym spotkaniu. I jeszcze wyjście na kolejną prostą, ponownie walka nieprawdopodobna, ale Patryk Dudek w tej chwili lepiej się ustawił. Ma Bartosza Zmarzlika za swoimi plecami. Na trzecim miejscu jedzie Robert Lambert, a zamyka stawkę Szymon Woźniak. Wygląda na to, że po nieprawdopodobnej walce drużyna z Torunia ostatecznie ma szansę sięgnąć po zwycięstwo, ale poczekajmy, ostatni wiraż. Patryk Dudek, Bartosz Zmarzlik, Robert Lambert i na czwartym miejscu Szymon Woźniak.
Niesamowity spektakl na Motoarenie w Toruniu. Gospodarze z minimalną, ale jednak zaliczką przed rewanżem.
Zmarzlik, Kubera, Hansen, Michelsen. Bawmy się, cieszmy się, ścigajmy się, kto najlepiej. Ano Dominik Kubera! Michelsen także świetnie, Zmarzlik wciska się w krawężniku, ale to Kubera załatwia temat z Mikkelsenem. Kubera bliżej krawężnika, Michelsen środkiem. Robią tamę, robią mur przeciwko Zmarzlikowi, a Zmarzlik się rozpędza i potencjał w tym wyścigu ciągle jest ogromny. Dominik Kubera z przodu, Mikkelsena lekko dźwignęło, jest już niemal na jego deflektorze, ale w tej kurzawie nie widzi prawie nic. Bartosz Zmarzlik, Hansen też nie odstaje. No i jeszcze mamy dwa kółeczka tej zabawy i czekamy na wielkie rzeczy. Z przodu cały czas Dominik Kubera i podobna sytuacja, że Michelsen jest strasznie szybki i jakby szukał swojej drogi, żeby minąć także Kubera, a Zmarzlik jest przecież tuż obok. Zmarzlik przed Mikkelsena i za chwilę zabierać się będzie jeszcze za Dominika Kuberę, bo szeroka go niesie Kubera, Zmarzlik czy Michelsen. Kolejne świetne ściganie, wypuszcza się w swoim stylu, swoim szczurem Zmarzlik. Zrobi to czy nie? Chyba nie zrobił to! Wymęczył, zamęczył obu. Jest kotem, nie ma co.
Kotem, kocurem, ależ niesamowity jest ten Bartek. Wspaniała jazda, świetna, ale radość. Dawno u Bartka takiej radości nawet po wygranym Grand Prix nie było widać, bo naprawdę dokonał rzeczy niemożliwej. Bardzo dobrze uciekli mu ze startu zarówno Mikkel Michelsen, jak i Dominik Kubera. Tak rozmawiamy i patrzymy, co tu się jeszcze będzie działo, ale już zawodnicy zjeżdżają do parku maszyn. No niesamowite emocje przed tymi biegami nominowanymi. Oczywiście, znając Bartka Zmarzlika po przegranym starcie, wiemy, że to się nie może skończyć na niczym, tylko to muszą być fajerwerki.
No nie, nie, nie.